Nowy, stary wóz bojowy zasilił jednostkę O S P Daniec. Strażacy ochotnicy widowiskowo powitali drugi wóz strażacki w remizie.
Jelcz, który jest zaopatrzony w sześć i pół tysiąca litrów wody. To znaczy jest to duży zastrzyk taki bezpieczeństwa dla nas przy akcjach typowo pożarniczych, bo na jednym samochodzie mamy trzy tysiące wody, na drugim sześć i pół. To już jest jakby taki duży bufor bezpieczeństwa i, i też szansa dla nas do wyjazdu czy tam wsparcia innych strażaków z, z innych miejscowości. Wtedy po prostu działamy jako zabezpieczenie wodne.
Samochód posiada dużo większy zbiornik wody jak jego młodszy kolega. To pomoże w łatwiejszym gaszeniu pożarów.
Od roku, dwóch już myśleliśmy o tym. No tylko nie wiedzieliśmy, co chcemy, czy wodę, czy drabinę, powiedzmy. No ale tutaj mamy dużo rolników właśnie i tak jakby są u nas też w straży. No i tak ta woda, no bo to jednak u nich te pożary i to wszystko.
Jelcz w całości został sfinansowany przez mieszkańców wioski. Strażacy organizowali wiele zbiórek, przyłączyli się także sponsorzy.
Zbieraliśmy złom, sprzedawaliśmy szkło. Strażacy przekazywali swój ekwiwalent, czyli pieniądze, które tam dostajemy za udział w akcjach.
Mhm.
No i udało się.
Ludzie chętnie dawali, chcieli pomóc?
Tak, tak. Zawsze na to nie możemy narzekać, zawsze chętnie gdzieś tam pieniądze przekazują.
Dzięki aktywnej załodze jednostka O S P Daniec prężnie się rozwija.
Wyremontowaliśmy tutaj, trochę porobiliśmy, żeby to też jakoś wyglądało, żeby było lepiej, żeby nam też się lepiej tutaj spotykało, pracowało, żeby, żeby ogólnie warunki były lepsze.
Spotykało. Taka wizytówka wsi, można powiedzieć, co? Chyba. Ta wasza, wasza straż.
No tak. No właśnie z każdym tutaj remontem jest coraz lepiej.
Na przełomie października i listopada zeszłego roku wykonaliśmy gruntowną elewa-, remont, gruntowny remont elewacji, e, to znaczy prace typowo takie murarskie, e, obróbkowe, poprzez wzmocnienie tego tynku i malowanie.
O S P Daniec liczy dwudziestu sześciu członków, z czego siedemnastu może wyjeżdżać do zdarzeń. W ciągu roku strażacy wzywani są do akcji około dwudziestu razy. Nowy wóz bojowy usprawni funkcjonowanie jednostki oraz zapewni większe bezpieczeństwo mieszkańcom Dańca i okolic.